Jak odbierać darmowe skiny w Fortnite? To już wam mówię. Co trzeba wykonać? Już wam mówię. Moi drodzy, napiszcie w komentarzu pomysł na odcinek, który uważacie za fajny i który byście chcieli oglądać. A jeśli wykorzystam wasz pomysł, to wyślę wam skina w wysokości 1200 fałdolcy. Myślę, że spoko opcja. Oprócz tego musicie mieć łapeczkę, subika, no i wpisany kodzik w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie. To są jedyne zasady, czyli napisanie w komentarzu swojego niku z gry, z którym wspieracie mnie tym oto kodem, napisanie mi również pomysłu na odcinek, jakiś oryginalny, fajny, który chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Ja go wykorzystam. Kiedy wykorzystam wasz pomysł, pojawicie się nie dość, że na ekranie w tym odcinku z waszym pomysłem, tak i właśnie dostaniecie 1200 fałdolcy, po prostu skina. Także generalnie życzę wam powodzenia, piszcie wasze pomysły, bo wiem, że jesteście oryginalni. Także moi drodzy, piszcie te właśnie, co mogę zrobić, jaki odcinek nagrać, może wykorzystam, może nie, zobaczymy. Jak będzie dużo komentarzy, to na pewno kogoś wykorzystam pomysł. Także co, życzę wam powodzenia, ja się z wami żegnam, no i co, siemano!